Na początku dzisiejszego materiału opowiem Wam, kochani, pewną bajkę. Może nie bajkę o tym, jak wydawnictwo Czacha Games przysłało mi tę grę, za co bardzo dziękuję, i że jest to demo sample, co może w takim materiale poglądowym być dla Was trochę istotne. Nie będę również mówił, że gra zaczyna swoją kampanię na GameFoundzie 6 lutego, praktycznie cała wykonana jest z akrylu, jak również to, że wszystko w tej grze jest polskie, polscy autorzy, graficy i w ogóle. To są istotne rzeczy, ale nas interesuje teraz fabuła tego tytułu. Otóż słuchajcie, fabuła tego tytułu jest mniej więcej taka, że była sobie kraina mlekiem miodem płynąca, szczęśliwość, wszyscy się kochali w ogóle. Tak mniej więcej jest napisane w instrukcji. Ale w tej krainie była magia, którą władali nieliczni. Ci nieliczni zaczęli się ze sobą tłuc i spierać. No to co? Jak się tak tłukli, to ta magia się <clears throat> rozszerzyła po całym świecie i wszyscy mogli korzystać z tej magii, więc się tłukli jeszcze bardziej. I no i tak, to jest gra właśnie o tym, jak będziemy się tłukli. Mamy łącznie trzy frakcje, które się trochę od siebie różnią, co za chwilkę zobaczycie. I na trójwymiarowej planszy, co też pewnie jest istotne, będziemy się pojedynkować w tej grze pojedynkowej, czyli właśnie Shattered Lands. O, taka jest mniej więcej fabuła gry, którą Wam już pokazuję. O, taki bajer. A jak zaobserwujecie tę grę na GameFoundzie, nawet teraz to mi wydawca napisał, że jakiś gratis dostaniecie. No, ależ ten wstęp był mięsisty. A teraz lecimy już do materiału. Muszę przyznać, że w dość specyficzny sposób trzeba będzie pokazywać tę grę, ponieważ jest niestandardowa, no ale tą niestandardowość właśnie widzicie, czyli mamy tą trójwymiarową planszę, którą będziemy sobie musieli konstruować co i rusz, i mam tutaj pewne obawy o trwałość pewnych komponentów, no bo tak jak mówię, jest to akryl, żeby to wszystko ułożyć, no to trochę trzeba, wiecie, tu powtykać, tu robić, tutaj są te elementy stabilne, kiedy się to wszystko złoży, ale nie mam pojęcia, jakby to wyglądało, kiedy bym to składał, nie wiem, 15, 20, 60 raz, czy to wszystko będzie się trzymać w takiej pięknej całości, że po prostu na przykład mi się nic nie złamie. Tutaj pewnego rodzaju crash testy są dosyć mocno chyba potrzebne. No ale dobra, poza oczywiście tą planszą fajną, którą sobie będziemy składać, do gry dołączona jest też instrukcja. Mamy od takie elementy dla naszych frakcji. Wszystkie elementy naszej frakcji zamykają się również w figurkach po 3 na frakcję. Dodatkowo każda z frakcji będzie miała dostępny od taki plik kart, czyli ich takie karty zdolności, której będziemy sobie napędzali całą rozgrywkę. Do tego wszystkiego dodać należałoby jeszcze te elementy w postaci takich heksów, które umieszczamy sobie na planszy. One będą tworzyły nam specjalne, konkretne pola, które jeśli na nie wejdziemy, znajdziemy się blisko, cokolwiek, będą powodowały dodatkowe rzeczy. O, tak to wszystko wygląda. Trochę już o grze wiecie, przynajmniej zobaczyliście, jak ona wygląda, to teraz powiemy, jak w tę grę się wygrywa, przynajmniej jakie są zasady tego wygrywania.
Otóż, kochani, tę grę wygra ta osoba, która uzbiera odpowiednią liczbę punktów. Tutaj mamy taki tor, gdzie będziemy sobie punkty netheru, czyli tej magii, którą zbieramy, zaznaczali. Tę magię zbieramy za eliminację kogoś, aczkolwiek tutaj nie eliminujemy go na stałe, tylko ta postać będzie pojawiała się w punkcie odrodzenia. Będziemy tutaj rozsiewali nasze elementy lądu. Każda z frakcji ma swój, im wyżej, tym więcej punktów, dlatego będziemy chcieli sobie tutaj kicać, no ale również będziemy, ktoś nam może wchodzić na te elementy lądu, możemy kogoś wpychać, spychać, za to też dostajemy punkty, za rzucanie konkretnych czarów też. Tak więc wszystkim tym nabijamy sobie te punkty, co jest bardzo istotne, bo im dalej tutaj przesuniemy się na tej ramce, to tym bardziej dopakowane czary będziemy mogli rzucać, tym nasza postać będzie mogła więcej robić. Czasami będziemy tutaj stawali przed wyborem, przed tym, czy zdobywamy kolejne punkty netheru, czy na przykład wymieniamy je na kolejne karty czarów, co za chwilkę Wam pokażę. Poza oczywiście tymi elementami mamy też inne elementy terenu, jakieś teleporty, różnego rodzaju pułapki, na które możemy zostać wypchnięci czy coś, co będzie powodowało no, nasze obrażenia, ale również może też spowodować utratę naszych punktów tak mocno gromadzonych w grze. I teraz może to wszystko skomplikowanie brzmi, ale muszę Wam powiedzieć, że no też miałem takie wrażenie, kiedy wziąłem sobie instrukcję na początku i zobaczyłem, że to ma, ile to ma? No tak, będzie z 28-30 stron, bo cała reszta to jest jak inaczej konstruować jakieś tam moduły, inne szmery, bajery, ale byłem troszkę przerażony, że dostałem taką dosyć ciężką grę, gdzie będziemy się tutaj pojedynkować, skakać i nie wiadomo, co się będzie działo. I pewne zasady będą się wykluczać. No, na szczęście tak się nie okazało i w grze każdy z graczy będzie otrzymywał od taką planszetkę i na tej planszetce przy przygotowaniu będziemy musieli dokonać pewnych wyborów bardzo ważnych, ponieważ w waszej frakcji będziecie mieli od takie trzy postaci. Wy musicie wybrać tylko dwie i te dwie postaci musicie tak pięknie połączyć, żeby na dole pokazał się napis synergia. I teraz kiedy ten napis synergia powstanie, oczywiście możecie stosować różne kombinacje, powstanie pewne zdanie, dzięki czemu będziecie widzieli specjalną zdolność waszej frakcji. Dobieracie sobie określoną liczbę kart na daną postać, no i właściwie możecie już ruszać w grę i to są wasze czary, z którymi startujecie. W waszej rozgrywce będziecie bardzo mocno patrzyli na ten element. Każdy z graczy otrzyma po 4 akcje, no i będziecie na zmianę wykonywali z waszym przeciwnikiem wasze ruchy i tutaj elementy, które macie do wykonania, no to oczywiście są zagranie karty czaru, to jest ruch, to jest skorzystanie ze specjalnej zdolności, czy ewentualnie to jest drugi sposób na dobranie karty, nie tylko za te punkty netheru, które zdobywacie, ale po prostu możecie wziąć sobie dwie karty, jedną odłożyć, żeby wzbogacić się o jakiś czar, który może być straszliwie śmiertelny i wasz przeciwnik to po prostu gacie mu spadną.
Tak w skrócie. No i teraz muszę się z Wami podzielić <laughs> pewnym skojarzeniem. Otóż to wszystko wygląda dla mnie jak takie szachy 3D, które poznałem po raz pierwszy z teorii Wielkiego Podrywu. No ale dobra, no w sumie to są takie szachy, ale po kolei teraz. Powiedziałem Wam, że gra jest prosta, no bo to nie jest jakoś specjalnie skomplikowane. Mamy sobie planszę, na której mamy nasze karty, które mają pewną synergię, czyli jeśli coś zrobisz, to coś się stanie. No i mamy te dwie postacie, do których odnoszą się tory i punkty życia. Mamy te cztery akcje, które będziemy sobie dysponować. No i oczywiście niektóre akcje możemy wykonać częściej, a niektóre rzadziej. Czyli na przykład mamy sobie coś takiego jak dobieranie, jak zagrywanie kart. No i właśnie w tych kartach będą czaiły się ataki, jakieś super rzeczy, które będziemy sobie wykonywać. Na początku mamy ograniczoną liczbę tych kart, a potem, w zależności co chcemy robić, korzystać z kolejnych akcji, czy wydawać te punkty magii, które zdobywamy na zdobywanie kolejnych kart. No to czasem jest to niebezpieczne, ale czasem konieczne, żebyśmy sobie rozszerzyli tę rękę. Następnie będziemy mogli się ruszać. Ruszanie w tej grze, jedna akcja to 5 punktów ruchu, chyba że coś się stanie innego. No i ten ruch będzie wyglądał tak, że możemy na kogoś zeskoczyć, możemy komuś coś zrobić, sobie też, możemy kogoś zepchnąć, możemy się poruszać. Im bardziej będziemy wyżej wchodzić, tym więcej punktów ruchu zużywamy. No zasadniczo też jest to dosyć proste do opanowania. Kolejna rzecz, no to oczywiście zagrywanie naszych specjalnych zdolności. No i ostatni element to jest pozyskiwanie tych kart, które Wam wcześniej pokazałem i po prostu je wykładamy, zagrywamy i tyle. Proste, ale no właśnie, całe piękno tej gry tkwi w szczegółach. Pora kończyć tą moją opowieść o grze pod tytułem Shattered Lands, którą chciałem Wam po prostu pokazać, opowiedzieć co, gdzie, z czym, do czego, żebyście po prostu mieli ogląd, czy wspierać, czy nie wspierać. Są dużo opinii, które już powiedziałem, ale pewne rzeczy powtórzę, sumując wszystko, co do tej pory powiedziane zostało. Tak więc zaczynając od wykonania, wykonanie bardzo fajne, miłe, ciekawe, niestandardowe, od takie 3D, ale cały czas, no mówiłem i to powiem, mam pewne wątpliwości co do wytrzymałości tego wszystkiego, no bo na razie wszystko ładnie, pięknie wygląda, ale jak to będzie wyglądało po, nie wiem, 10, 15, 20, 30 razach, nie wiem. Mam też takie wrażenie, że to takie są pewne elementy kruche i czy to mi się rozpadnie. No, czas pewnie by pokazał, ale egzemplarz muszę już odesłać. Ale jeśli chodzi o ten tytuł, to też pamiętajcie, że ja mam tutaj demo sample i jak to będzie wyglądało, trwałość w ostatecznej wersji, no to też trzeba troszkę poczekać i dać szansę. Szczególnie, że wydawca akurat na tym polu w ostatnim czasie, ten konkretnie zrobił duże postępy. Jeśli chodzi o całą resztę, to podobało mi się w grze, że mimo dużej ilości tekstu nie jest to jakoś specjalnie tytuł skomplikowany, a daje Wam pokombinować, bo wszystko jest zamknięte w kartach, macie proste akcje, które wykonujecie, a ewentualnie jakieś tam problemy, co, gdzie, z czym, do czego, no to może się zdarzyć, jak przy takich grach, przy interpretacji poszczególnych elementów, które macie na kartach, ale które też, no słuchajcie, no rocket science to wszystko nie jest. Jak zwykle w tego rodzaju grach najtrudniejsze jest opanowanie Skakania, zepchnięcia, wepchnięcia, popchnięcia i tyle. Ale właśnie dzięki tym prostym zasadom, no to dostajemy bardzo bogaty tytuł, no bo wiecie, będziemy rozsiewali sobie te swoje landy, które dają nam możliwości w kartach widziane. Będziemy mogli kogoś wepchnąć ewentualnie na pułapki, co już stanowi gigantyczną satysfakcję. Tu będziemy się mogli jeszcze teleportować, włazić wyżej, żeby zdobywać punkty. Więc mnogość, no, która doprowadzi nas do wygranej, jest kapitalna, naprawdę. I to jest jako taka gra pojedynkowa, która toczy się właśnie na tych elementach 3D. Super i strasznie mi się to podobało. Jest tutaj taki jeden element, że nie możecie się przykitrać i po prostu kampić i zdobywać sobie jakichś tam punktów, tylko no, jest napisane w zasadach, że raz na grę będziecie musieli kogoś pokonać, żeby wygrać no, ten wyścig o magię. Tak więc muszę przyznać, że ciekawy, agresywny bardzo mocno tytuł, wredny, niepozbawiony tutaj moich niepokojów dotyczących samego wykonania, ale jeśli chodzi o treść, to naprawdę bardzo przyjemnie się bawiłem. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! Jeśli podobał Ci się ten lub inne moje materiały, rozważ zostanie patronem kanału Game Troll TV. Specjalne streamy, spotkania, dedykowana grupa i wiele więcej. Zapraszam.